Hej, siemano ludzie, Sebek Sytony, witam was serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj FIFA Mobile. No i słuchajcie, mamy nowy event. Event, który no, mi się najbardziej podoba. Strasznie lubię eventy związane z Champions League. No i fajnie, fajnie, że jest. Tak w ogóle to na samym początku przepraszam was, że tych filmów na moim kanale jest teraz troszeczkę mniej. No ale jak wiecie, mam sporo obowiązków. Kubuś ma się dobrze, rośnie, także jest wszystko w porządku. Postaram się już niedługo trochę więcej tych filmów nagrywać. Czekam na paczkę od niemieckiego Panini i od niemieckiego Toppsa, także też będzie sporo tych unboxingów. No ale dobra, słuchajcie, zanim przejdziemy do Champions League, odbiorę sobie tutaj nagrodę. Nagrodę oczywiście za zawodnik miesiąca. No i tutaj mam do odebrania dwie elitki, 50 punktów i 600 tysięcy. Oczywiście odbiorę sobie za chwilę Sergio Ramosa. No idealnie mi się przypasował tutaj ten zawodnik do mojego składu. Napiszcie w komentarzu, jak Wam poszło, czy sobie go odebraliście, czy nie. Więc dobra, słuchajcie, odbieramy te nagrody. No i zobaczymy, jakie dwie elitki jeszcze mi tutaj wpadną. Więc lecimy, boom. I co my tutaj dostaniemy? 600 tysięcy, oczywiście 50 punktów, mam w sumie już 190. Nie udało mi się wygrać 22 meczy, żeby mieć 3 elitki, ale nieważne. Oto pierwsza. Dobra, mamy tutaj zawodnika 81. Zawodnik z Feyenoordu, przepraszam. Oczywiście Liga Holenderska i kolejny zawodnik jest to <clears throat> Voland. Voland z Leverkusen 82. No słabo, słabo, mogło być lepiej, ale nieważne, to jest nieważne. Najważniejsze jest to, że za chwilę sobie odbiorę tutaj Sergio Ramosa, więc przechodzimy tutaj do store i wchodzimy zaraz, zaraz. O, i wchodzimy sobie oczywiście tutaj. No i 95 overalla, no pięknie, strasznie się cieszę. Więc no, zostanie mi jeszcze 90 punktów, zobaczymy, jaki będzie kolejny zawodnik, ale oczywiście Sergio Ramosa sobie odbiorę. Także no, jestem mega zadowolony, że ten zawodnik akurat jest. Kapitan Realu Madryt, pięknie, 95 CB Sergio Ramos. Oczywiście wrzucę sobie go do składu.
Mój składzik na chwilę obecną, dobra, oj, nie tak, nie tak, no co jest, dobra, wychodzimy, ma 110 i 190 zgrania, no oczywiście tutaj, a jeżeli chodzi o Asensio, to za chwilę i tak samo Herrerę, tych dwóch na pewno będę zmieniał. Może wrzucimy sobie zamiast Lenglet, tutaj właśnie wrzucimy sobie Sergio Ramosa. No będzie trzeba go trochę tutaj poprawić, że tak powiem. No, trzeba będzie wbić. O, nie mam, nie mam, ale dobra, a czekajcie, zobaczymy, jakbym na przykład chciał. A, dobra, wiem, co muszę zrobić. Muszę wyrzucić tamtego zawodnika z tych innych drużyn, że tak powiem. Ale myślę, że Sergio Ramos tutaj już będzie na stałe, także zajmę się nim później. No, fajnie, że jest, cieszę się. No i dobra, słuchajcie, z Round of 16 UEFA Champions League, jak już powiedziałem wcześniej, ja bardzo lubię eventy związane z Champions League. Mamy tutaj 14 dni. No i co my tutaj mamy? Mamy oczywiście do rozegrania tutaj mecze. Już sobie trochę meczy tutaj rozegrałem. Mamy też tutaj <clears throat> skill game'y. Mamy też tutaj do rozegrania versus attack bądź <clears throat> przepraszam, head to head. Dostajemy też tutaj energię za oglądanie tutaj reklam. Tych reklam mamy aż 3. Możemy sobie też wykupić tutaj za 100 tysięcy i będziemy mieć 15 punktów energii Champion. Ja oczywiście sobie tutaj na pewno wykupię. Mamy tutaj limitkę, chciałem powiedzieć. <laughs> Mamy tutaj ikonę Drogbę. Jest i Drogba. No i dobra, przechodzimy do week numer 1. No i co my tutaj mamy? Mamy tutaj mamy takie ścieżki, dwie ścieżki. Tu na początek mamy 100 tysięcy skill boosty, potem mamy trening, znowu coinsy, elitki i tak dalej, i tak dalej. Dostajemy też zawodnika tutaj 86+. No sporo tych skill boostów tutaj można też wyłapać. No i tutaj oczywiście jak dojdziemy do samego końca, możemy sobie odebrać tutaj zawodnika 92 plus oczywiście zawodnika z UEFA Champions League, jest to Master. No i tutaj, no tu mnie akurat żaden z tych piłkarzy nie interesuje, tak samo tutaj, ale fajnie by było trafić takiego no Salaha, co nie? Jak on tu w ogóle wygląda, 125 speeda, no to szybciutki jest, elegancko. Możecie napisać w komentarzu, na kogo wy będziecie polować. No mamy też jeszcze innych tutaj zawodników, no ale jak już powiedziałem, To mnie nie interesuje. Bardziej interesuje mnie tutaj Week 2. No i tutaj jest oczywiście Barcelona bądź Real Madryt. No wiecie, ja mam skład z Ligi Hiszpańskiej, więc na pewno będę tutaj szedł. No i tutaj na samym końcu oczywiście tu możemy trafić między innymi Casemiro 98 overalla, jest też Szczęsny, Isco, Higuain. No i ten Isco by mi tutaj i przypasował fajnie za Asensio 93 i z tego, co widziałem, chyba jest lepszy, o ile się nie mylę. No ma 100 speeda, 95 shoot power. No na pewno będzie lepszy niż tamten mój Asensio. Także na pewno raczej będę szedł tutaj górą, bo tutaj na dole oczywiście jest też Rakitic, który by mi też przypasował do mojego składu. Rakitic na CM-ie 93 overalla, więc no jeszcze się zastanowię, gdzie będę szedł, ale chyba raczej górą. Jest też tutaj Umtiti na CB, także no jeszcze się zastanowię, ale raczej będę szedł górą. Także na chwilę obecną mam 52 punkty. No, żeby dojść tutaj do samego końca, to trzeba sporo tych punktów, nawet nie wiem ile. Jeżeli komuś się chce policzyć, to możecie napisać w komentarzu, ile potrzeba tych wszystkich punktów, żeby dojść do samego końca. Także no ja się mega jaram, bo strasznie lubię <clears throat> eventy związane z Champions League, także fajnie, że jest. Aha, tutaj za 18 godzin będzie można tutaj sobie pograć i zdobywać oczywiście te tokeny, które są nam potrzebne. Także słuchajcie, to było na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że Wam się podobało i że wybaczycie mi to, że tych odcinków jest troszeczkę mniej, ale nie martwcie się, już niedługo będzie ich znacznie więcej. Także piszcie w komentarzu też, czy odebraliście sobie Sergio Ramosa. No ja Was pozdrawiam <clears throat> serdecznie. Aha, tak w ogóle mamy jeszcze tutaj nowy Star Pass. No i są tu ikony, no ale z tego, co widziałem, no to grając raczej tutaj free to play, to chyba raczej nie zdobędziemy żadną ikonę, bo z tego, co widziałem, to tutaj na Cannavaro trzeba aż 500 punktów, a raczej tego się nie da zrobić, grając free to play, tak mi się wydaje. Jeżeli jestem w błędzie, to napiszcie oczywiście w komentarzu. Jest też Gullit, którego miałem w poprzedniej Fifie. A jak nie, to sobie pewnie odbiorę jakieś skill boosty albo trening. No, pomyślimy. Także słuchajcie, to było na tyle w tym odcinku. Możecie napisać w komentarzu też, co sądzicie o tym Star Passie. Ogólnie, no nawet spoko, tutaj są też nagrody.
Skill boosty tradycyjnie, kasiorka, no i trening. Także no, zobaczymy, jak mi tam pójdzie. Dobra, słuchajcie, to na tyle w tym odcinku. Pozdrawiam Was serdecznie, życzę miłego dnia, miłego weekendu, no i widzimy się w kolejnych odcinkach. Do zobaczenia, trzymajcie się. Cześć!